Hej, witajcie, mam nadzieję, że macie się dobrze i jesteście zdrowi. Jak widzicie, dziś przychodzę do Was w niepełnym makijażu, bo oczy mam zrobione, brwi także, ale cała reszta pozostaje goła, sauté, a to oznacza tylko i wyłącznie jedno, a mianowicie test podkładu. W czasie kwarantanny muszę się przyznać, że naprawdę mam sporo wolnego czasu, tak więc przez ostatnie 3 tygodnie przeczytałam więcej książek niż chyba przez ostatnie 10 lat. No muszę się też przyznać tutaj do tego, że chyba doszłam do końca Netflixa. No i kiedy już powoli pomysły mi się kończą, to zawsze pozostaje jeden najlepszy ratunek, a mianowicie YouTube i internet. Przeglądając na YouTubie trafiłam na coś, co bardzo przykuło moją uwagę, a mianowicie drogeryjny podkład używany przez gwiazdy. I to takie gwiazdy światowego formatu jak Adele, Cardi B, Margot Robbie, Ashley Graham, nawet sama Britney Spears podobno używa tego podkładu, więc stwierdziłam, że o nie, co jak co, ale ja muszę to przetestować, muszę to sprawdzić. Tym bardziej, że przeglądając polskiego YouTube'a nigdzie nie natrafiłam na ten podkład, więc świetna okazja, żeby przyjrzeć mu się z bliska i wprowadzić go na polskie salony. Mowa o tym oto produkcie. Nazywa się EX1, tak po polsku bardziej powiem, Invisiwear Liquid Foundation. Kupiłam go na Look Fantastic, bo tam go po prostu znalazłam. Kosztował mnie 64 zł, więc jak na podkład drogeryjny nie jest może najtańszy, ale z drugiej strony hej, jeśli używają go gwiazdy i jest naprawdę taki gwiazdorski i jakościowo top of the top, no to myślę, że to jest świetna cena. Ja mam odcień 2.0. Myślę, że trafiłam z tym odcieniem i ten kolor powinien być ok. Szczerze jest ciut ciemniejszy niż się spodziewałam. Myślałam, że będzie jednak jaśniejszy, ale zobaczymy. Co do samego produktu, bardzo ładnie zapakowany, zafoliowany, on cały jest tutaj w takiej folijce ochronnej. Plastikowe opakowanie, bardzo jest leciutki, 30 ml, wyprodukowany we Włoszech. Tak to właśnie wygląda. Tak więc zmoczę Beauty Blender i zabieramy się za testowanie. Przybliżyłam Was, żebyście mogli wszystko dobrze widzieć i myślę, że pół twarzy pokryjemy tradycyjnie gąbeczką, natomiast drugie pół pędzlem i zobaczymy po prostu, jak ten podkład radzi sobie przy różnych formach aplikacji. I po ściągnięciu osłonki podkład wygląda tak. Mamy tutaj pompeczkę, więc bardzo higieniczna forma aplikacji, super. Może jego opakowanie nie jest jakieś mega ekskluzywne, ale trzeba przyznać, że prezentuje się ładnie. Zobaczmy sobie, jaką ma konsystencję. O, idzie.
Co do formuły, jest gęsty, ale nie jest bardzo kremowy. Widać, że to jest po prostu bardzo taka wodnista raczej formuła. Dobra, na twarz mam nałożoną bazę, więc możemy już przejść bezpośrednio do aplikacji tego produktu. Co do koloru, piękny, bardzo taki żółciutki, super dla osób, które właśnie mają żółty pigment. Nałożę go najpierw tutaj z tej strony. Już widzę, że tutaj chyba pigment, no właśnie. Pigment jest średni, krycie jest średnie. To nie jest na pewno produkt, który będzie robił maskę. Raczej ma średni pigment. Ale wow, dosłownie chwila, moment i on już się wtopił w skórę. Jeszcze sobie go dołożę. Ale on ładnie wygląda na skórze. Więc tak, bardzo szybciutko się rozprowadza, szybko się wtłacza i w zasadzie nie widzę go kompletnie na mojej skórze. Ładnie się adaptuje też. Wykończenie jego jest raczej satynowe w stronę do mokrego niż do pudrowego. Nie ma tutaj absolutnie pudrowego, matowego wykończenia. Raczej jest to taki, bym powiedziała, podkład rozświetlający delikatnie, satynowy. Na pewno nie przykryje jakichś większych niedoskonałości, ale pięknie wyrównuje koloryt i wygląda, no dosłownie zobaczcie. Ta strona zrobiona, ta jeszcze nie. Nie podkreśla żadnych skórek. Wygląda skóra na taką lepszą wersję samej siebie. Pięknie jest wygładzona, pięknie jest rozświetlona, wyrównany koloryt. Gdzieniegdzie jeszcze są widoczne moje niedoskonałości, ale to dlatego, że właśnie no tutaj nie mamy pełnego takiego full krycia, raczej to krycie jest średnie. Można go oczywiście budować. Ja sobie jeszcze tutaj dołożę, żeby Wam pokazać. Przepięknie wygląda ten podkład. Wow! Jestem pod ogromnym wrażeniem póki co. Oczywiście jeszcze przyjdę do Was pod koniec dnia, na pewno Wam pokażę, jak ten podkład wygląda po dobrych kilku godzinach, bo chciałabym naprawdę tak porządnie go przetestować. Natomiast na chwilę obecną mam ochotę powiedzieć, że jest to najlepszy podkład drogeryjny, jaki miałam okazję testować. Ale spokojnie wstrzymajmy się jeszcze z jakimiś takimi pochopnymi ocenami, no bo nie wiemy, jak ten podkład właśnie będzie wyglądał po kilku godzinach. Ale zobaczcie, tak wygląda w tym momencie moja skóra, nie ma tutaj filtra, nie ma tutaj nic, jeszcze ani grama korektora, jest tylko i wyłącznie podkład i skóra wygląda jak po Photoshopie. Naprawdę, bez ściemy. Dobra, przechodzimy teraz na drugą stronę i na pędzelek. Wybrałam taki pędzelek w którym będę mogła sobie fajnie tutaj wtłoczyć ten produkt. Widzicie, on jest dość gęsty, ale przy rozcieraniu go on też bardzo szybciutko się wpija, bo jest ta formuła na bazie wody, więc on, o, myślę, że to widać, że on tutaj pomimo tego, że jest dość gęsty, to ta formuła jest leciutka. No, pędzlem to troszeczkę więcej czasu zajmuje. Trzeba tutaj zaczekać, aż ten podkład zacznie się wpijać w skórę. Ale też nie ma większego problemu, bardzo ładnie się rozprowadza. Zobaczcie, dałam jedną pompeczkę i jedna pompka wystarczyła na pokrycie całej tutaj połówki twarzy. Gąbeczką on jest mniej widoczny, w zasadzie jest w ogóle niewidoczny na skórze, podczas gdy tutaj przy rozprowadzeniu pędzlem jest bardziej taki, dziwne mam wrażenie, suchy, oddziela się, troszkę jakby podkreślał mój meszek na skórze, jakąś takie skórki, suchości. Nie wiem, zdecydowanie jest bardziej widoczny pędzlem, tak więc chyba wezmę i trochę sobie jednak go wtłoczę, poprawię gąbeczką, bo z tej strony wygląda zdecydowanie mniej atrakcyjnie niż z tej. Nie wiem dlaczego, czy to jest właśnie kwestia tego, że aplikując go pędzlem nie wciskamy go tak mocno jak gąbeczką. Być może. No i przyjrzyjmy się teraz mojej skórze z bliska. Tak to teraz wygląda. Pędzlem aplikacja odpada, natomiast gąbeczką wygląda pięknie. No gdzieniegdzie jeszcze przebijają delikatnie moje niedoskonałości. Skóra, widać, że to jest skóra, że nie jest to maska. Podkład wygląda niesamowicie naturalnie, leciutko. Skóra jest rozświetlona w tym momencie i w zasadzie nie czuję, jakbym cokolwiek tutaj miała. Formuła tego produktu jest bardzo leciutka, ale też fajnie korygująca. Pozwólcie teraz, że wykończę resztę makijażu, szybko przypudruję, nałożę korektor, jakiś bronzer, róż i tak dalej. I wracam do Was z moimi przemyśleniami. Makijaż wykończony i muszę przyznać, że na tą chwilę ten podkład jest fenomenalny. To nie są żarty, to nie jest ściema. Ten podkład sprawił, że moja skóra w połączeniu oczywiście z pudrem, dzisiaj nałożyłam sobie Dior, ten ostatnio go testowałam w nowościach właśnie kosmetycznych. Jak ktoś będzie chciał, to gdzieś Wam tutaj wrzucę w karty, będziecie mogli sobie zobaczyć ten filmik. W połączeniu z tym pudrem ten podkład sprawił, że moja skóra wygląda na wyblurowaną, wyfotoshopowaną. Nie nakładałam już żadnego korektora na moje niedoskonałości. Dołożyłam odrobinę podkładu i wszystko zostało ładnie zakamuflowane, schowane.
Widzę jedynie co delikatnie taką suchość tutaj między brwiami, w tej strefie troszkę ta skóra wygląda teraz ciężko, tak minimalnie, ale to jest takie naprawdę już czepianie się. Myślę, że jak skóra zacznie pracować, to będzie tutaj tylko i wyłącznie lepiej, no bo na razie wiadomo, ta skóra jest tępa, jest troszkę sucha, między innymi tutaj właśnie na czole, tutaj delikatnie widzę właśnie, że ten obszar tutaj jest u mnie bardziej suchy niż na przykład tutaj policzki. Ale summa summarum na tą chwilę ten podkład dzięki Adele. Dzięki Britney Spears. Oczywiście przyjdę jeszcze do Was na podsumowanie dnia, żebyśmy mogli zobaczyć, jak ten podkład się spisał, jak się zachował, czy coś tutaj się stało z nim, ale no musimy mu tutaj dać troszeczkę czasu, żeby on zaczął pracować. Na razie na moim zegarze godzina 9:50, więc no mamy cały dzień, a dzisiaj dzień będzie bardzo intensywny, bo słuchajcie, wszystko co wiąże się ze świętami, czyli mycie okien, łazienki i kafelek, prasowanie firanek i tak dalej, to wszystko mnie dzisiaj czeka, tak więc ten podkład będzie miał no nie lada wyzwanie, żeby temu wszystkiemu sprostać, bo i para z żelazka, i wiecie, gdzieś tam słoneczko, które świeci mi na buźkę przy myciu okien, no ale zobaczymy, co to będzie, tak więc koniecznie zostańcie ze mną, widzimy się na podsumowaniu dnia wieczorem. Przychodzę do Was na podsumowanie dnia, słuchajcie, na zegarze 19:20, a to znaczy, że mam ten makijaż na sobie około 10, prawie 10 godzin. No i w zasadzie nic tutaj się nie zmieniło, ale na razie o tym za chwilę. Zanim Wam powiem o swojej opinii, co myślę o tym podkładzie tutaj, który testowaliśmy, to chciałabym Wam jeszcze powiedzieć kilka słów, jakie obiecuje producent i co producent mówi o tym produkcie. Wiem, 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 powinno to być na samym początku filmu, ale tak się podnieciłam, że chciałam jak najszybciej przetestować ten podkład i w zasadzie w ogóle nie skupiłam się, żeby coś więcej o nim powiedzieć. Tak więc znalazłam sobie tutaj informację w telefonie a propos tego produktu i tak. Po pierwsze, co jest bardzo ważne, jest to lekka, świetlista i wyjątkowo płynna formuła, która, jak sama nazwa wskazuje, tworzy drugą skórę, zacierając wygląd niedoskonałości. Czyli zobaczcie, to co powiedziałam, takie jakie miałam wrażenie, w zasadzie tutaj producent wywiązał się, bo moje spostrzeżenia były identyczne, że ten podkład wygląda jak taka właśnie druga skóra, wygląda bardzo jest niewidoczny, a przy tym skóra wygląda pięknie i też bardziej rozświetlające wykończenie niż matowe. Specjalnie zaprojektowane pigmenty True Color. Marka oferuje szeroką gamę odcieni dostosowanych do naturalnych odcieni skóry. Stworzony, aby ujednolicić kolor skóry i bez trudu ukryć skazy, uzyskać gładkie wykończenie.
Oddychający podkład pozostawia promienną i równomierną cerę, testowany klinicznie, dermatologicznie, nie zatyka porów, nie zawiera parabenów, olejów i substancji zapachowych. I tak szczerze mówiąc, jeśli o mnie chodzi, to wszystko to, o czym tutaj pisze producent, ten podkład przynajmniej u mnie robi. Odkurzałam, myłam okna, prasowałam wszystkie firanki, zasłony, a to jeszcze myłam kafelki w łazience, naprawdę masa roboty, trochę się przy tym napociłam, natomiast moja skóra wygląda przepięknie. Muszę Wam powiedzieć, że jeśli chodzi o ten podkład, tutaj na policzkach on wygląda no jak bajka. Brak mi po prostu słów. Natomiast tak, jeśli chodzi o nos, to on tutaj mi poschodził. Całkiem mi zlazł i widać tutaj prześwity. Ciut wszedł mi tutaj w moje załamania skóry, czyli tutaj, gdzie no, są zmarszczki mimiczne od gadania, uśmiechania się i tak dalej. Tutaj też widać, że on mi zszedł przy nosie, po prostu mi zlazł. Tutaj troszeczkę mi się jakby zważył. Minimalnie widzę, że no on tutaj się mi oddzielił i jest dość widoczny w tym miejscu. Natomiast cała reszta wygląda bardzo ładnie. No trochę tutaj teraz te moje zmarszczki już są delikatnie widoczne. Natomiast nie zmienia to faktu, że podkład jest absolutnie leciutki, oddychający. W zasadzie mam uczucie, jakbym w ogóle nie miała nic na skórze. Pięknie się wtopił w skórę, przetrwał, myślę, naprawdę ekstremalne warunki. I tutaj w tym miejscu nie sposób nie powiedzieć o tym podkładzie. To jest produkt, który nie tak dawno robiłam właśnie jego test, pierwsze wrażenie, It Cosmetics, i to jest krem CC z filtrami, z jakimiś takimi właściwościami przeciwstarzeniowymi i w zasadzie dla mnie jest niesamowicie podobny do tego produktu. Jakbym miała powiedzieć, znaleźć tańszy zamiennik tego właśnie podkładu, no to byłby to ten zdecydowanie produkt. Z tym, że jedyna różnica jest taka, że ten bardzo mocno pachnie cytrusami, to jest taki bardzo energetyzujący zapach, a ten jest po prostu bezzapachowy. Tak więc dla mnie te podkłady są bardzo do siebie zbliżone, przynajmniej to, jak wyglądają u mnie na skórze. Nie ma tutaj u mnie żadnego matowego wykończenia, jakiejś suchości, jakiegoś podkreślonych skórek czy meszku, bo ja mam dość spory meszek. Ten podkład naprawdę jest niesamowicie pięknie teraz wtłoczony, zespolony z moją cerą. Wygląda no jak moja skóra. Kupując ten podkład, ciągle gdzieś tam z tyłu głowy miałam myśl, że po prostu został on dość mocno wylansowany i jest to, że tak powiem, taki zabieg marketingowy, że gdzieś tutaj się pojawia jedna gwiazda, druga gwiazda, trzecia gwiazda, takiego światowego formatu, które używają jakimś dziwnym sposobem takiego taniego, drogeryjnego podkładu za 60 zł. I jakież tutaj jest moje zdziwienie, że faktycznie ten podkład jest świetny, przynajmniej u mnie. Nie wiem jak z cerą tłustą, nie wiem jak z cerą taką bardziej wrażliwą czy przetłuszczającą się, natomiast myślę cera sucha, przesuszona, odwodniona, normalna, spokojnie. Warto przetestować i wypróbować ten produkt, tym bardziej, że myślę, cena jest tutaj atrakcyjna. No i to wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, ściskam Was bardzo mocno. Piszcie proszę w komentarzach pod filmem, co myślicie, czy podoba Wam się ten podkład na mojej twarzy, czy go może testowaliście. Jeśli ktoś ma inny typ cery, to piszcie, bo to jest mega ważne, bo może ktoś będzie szukał jakichś informacji właśnie o tym produkcie. A tymczasem przesyłamy moc całusów, wesołych świąt, gdybyśmy się nie widzieli, ale myślę, że może się jeszcze zobaczymy. Wesołych, spokojnych, rodzinnych świąt. Zostańcie w domu, uważajcie na siebie i widzimy się niebawem. Pa!